Cześć wszystkim, ja jestem Kuba i dzisiaj pokażę Wam, jak wybudować bardzo fajny i prosty domek w Minecraft w sam raz na rozpoczęcie przygody. Zapraszam do oglądania. Do wybudowania tego domku będziecie potrzebowali itemów widocznych w moim ekwipunku. Pełną listę znajdziecie również w opisie filmiku. Budowę naszego domku rozpoczynamy od wykopania dziury głębokiej na 4 kratki, takiego samego wzoru, jaki widzicie na filmiku. Następnie wypełniamy ściany brukiem, pozostawiając pustą kratkę na samym dole dziury. I dostawiamy resztę bruku tak samo jak na filmiku. W drugim etapie wykonujemy podłogę z desek w piwnicy. Następnie pomiędzy blokami bruku kładziemy płotki. Na płotkach i bruku kładziemy kłody dębowe. Na bokach znowu kładziemy kłody na wysokość 4 kratek. Pustą przestrzeń wypełniamy deskami na 3 bloki wysokości, pamiętając o tym, żeby zostawić miejsce na okna i drzwi. Na deski na samej górze kładziemy resztę kłód. Robimy również podłogę z desek i kładziemy drabinę od piwnicy aż po sam szczyt ściany. W trzecim i już finalnym etapie kładziemy sobie schodki przed drzwiami i wypełniamy otwory na okna płotkami. Wstawiamy drzwi. Sufit wykonujemy z bloków ziemi bądź trawy, jeśli takie posiadamy. Bloki ziemi i tak z czasem pokryją się trawą. Na spód bloków ziemi stawiamy dębowe zapadnie. Na szczycie domku, na środkowym bloku kładziemy sadzonkę, która potem zamieni się w drzewo. Resztę zapadni wykorzystujemy jako zdobienia i kładziemy je na górnych i dolnych rogach domu.
Z pozostałych nam płotków tworzymy barierki przy schodkach. Na sam koniec oświetlamy domek pochodniami. I gotowe, nasz domek jest sfinalizowany. A tak prezentuje się w dzień po tym, jak wyrośnie drzewo, a tak w nocy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Jeżeli podobał Ci się filmik, pamiętaj, zasubskrybuj, polajkuj i skomentuj.